To jest temat dnia. Ewa Pietrzak, witam serdecznie. Dzień dobry. Dziś naszym gościem jest redaktor Paweł Zuchniewicz. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jan Paweł drugi swoją homilię w czasie beatyfikacji mm, Hiacynty i Franciszka rozpoczął od słów: wysławiam Cię, Ojcze, że objawiłeś te rzeczy prostaczkom. Ale przecież te zwyczajne, proste dzieci odznaczały się determinacją wiary i niezwykłym heroizmem.
Tak, niesamowite jest, mamy już świętych, świętych Hiacynta i Franciszka i to najmłodszych świętych wyznawców.
Świętych już mamy właśnie.
Tak, dlatego, że no, jako dzieci były, są ogłoszeni jako święci przez papieża Franciszka właśnie jako wyznawcy. My mieliśmy w historii Kościoła świętych męczenników, dzieci, które wiernością, świadectwem krwi udowodniły, że są, że są blisko z Panem Bogiem. Natomiast Hiacynta i Franciszek są świętymi, którzy żyli heroicznie. Zresztą był nawet problem z tym, bo przez długi czas watykaniści jakoś nie mogli dojść do tego, że tak małe dzieci mogą w świadomy sposób żyć blisko Chrystusa, bo to jest świadectwo świętości, prawda? W przyjaźni z Bogiem.
Ale one to robiły, przecież morze wyrzeczeń.
One to robiły, tak, tak, właśnie.
Mhm.
Morze wyrzeczeń i świadomych wyrzeczeń, modlitw i wyrzeczeń. My zazwyczaj tak trochę myślimy sobie, o, oni by, są błogosławieni, święci, kanonizowani, bo widzieli Matkę Bożą, bo były objawienia. No nie, to nie z powodu objawień oni są wyniesieni na ołtarze. Oni są wyniesieni na ołtarze z powodu świadomej decyzji, którą podjęli, każde z nich. Hiacynta, Franciszek i Łucja, której proces beatyfikacyjny się toczy, ale oczywiście nie jest tak zaawansowany, bo Łucja zgodnie z zapowiedzią Matki Bożej żyła znacznie dłużej i zmarła dopiero w dwa tysiące piątym roku.
To dzieci, które były w każdym momencie gotowe na śmierć?
No, można by zaryzykować takie powiedzenie, to, coś takiego, dlatego że był nawet taki moment, tak, kiedy już po pierwszym objawieniu, drugim objawieniu, jak pamiętamy i wiemy, to prawie chyba każdy teraz wie, trzynastego maja pierwsze objawienie, tysiąc dziewięćset siedemnasty, potem trzynastego czerwca drugie objawienie i potem trzynastego lipca, to były trzy objawienia. I potem w sierpniu, znaczy sprawa już stała się głośna, a jak wiadomo wtedy w Portugalii rządzili masoni, bardzo nieprzychylne wobec Kościoła, wobec wiary, wobec religii rządy, i podstępem zwabiono te dzieci. Burmistrz miasta pobliskiego powiedział, że je podwiezie na miejsce objawień, ale on je podwiózł, ale do więzienia. Zostały aresztowane i tego trzynastego sierpnia nie odbyły się objawienia, natomiast one były uwięzione. Oni tam usiłowali je zmusić do mówienia, żeby powiedziały, że to nieprawda. Potem grozi, grozi, tak, grozili, że je usmaży, tak?
Groził, że je usmaży. Mhm.
I, i jest taki zapis siostry Łucji, która, która wspomina, że ponieważ jak siedzieli w tym więzieniu, miejscowi ci, którzy tam też siedzieli razem z nimi, mówią, powiedzcie, co wam szkodzi, nie? A Hiacynta nawet mówi, o co to, to nie, wolę raczej umrzeć. Tak, takie słowa padły z jej ust. I one zostały potwierdzone, dlatego że później, już po objawieniach, Matka Boża zapowiedziała, że Hiacyntę i Franciszka zabierze dosyć szybko do siebie, ale Hiacynta, Franciszek zmarł, zachowały się Hiacynta i Franciszek zachowali niemal w, tej, w tym samym czasie.
Na zapalenie płuc.
Tak, to była no, hiszpańska grypa, mówili, tak, to y, była cała epidemia, była w, wtedy w, w Portugalii. I Matka Boża zapytała Hiacyntę, czy ona by chciała ocalić więcej grzeszników, ale w związku z tym będzie więcej cierpieć i dłużej. I Hiacynta powiedziała, że tak. I ona żyła rok dłużej i rzeczywiście cierpiała o wiele więcej. No też wielkie cierpienie nie tylko fizyczne, ale to, że ona została przewieziona do szpitala w Lizbonie, że żyła w oddaleniu, była w oddaleniu od swoich rodziców. Musimy sobie to uzmysłowić, to jest dziesięcioletnie dziecko, tak? Wyobraźmy sobie, mamy córkę dziesięć lat, nie?
Panie redaktorze, czy można było od tych dzieci tyle wymagać? Tyle poświęcenia, tyle wyrzeczeń, tyle bólu, tyle cierpienia.
To nie tyle wymagania, ile była jakby pewna propozycja, tak? To znaczy pewna propozycja ze strony Matki Bożej, bo wiadomo, że ofiary i modlitwy dzieci są w oczach Boga najcenniejsze, dzieci są najczystsze, prawda? No to tak możemy trochę powiedzieć, czy możemy powiedzieć, czy, czy Bóg mógł wymagać od swojego syna, tak?
Wierzący i niewierzący może powiedzieć, przecież to brzmi okrutnie.
To brzmi, ale to tylko, że to okrutne to jest nie to. Te dzieci nie dlatego cierpiały, że Bóg je na to skazał. Nie, nie, nie. Te dzieci, trzeba jakby spojrzeć na sens cierpienia tych dzieci. Te dzieci zobaczyły, co dzieje się z ludźmi, którzy się odwracają od Boga. Ludźmi, którzy się odwracają od Boga. To się nazywa grzechem, tak? Ludzie, którzy grzeszą. Ale człowiek, który grzeszy, to jest znaczy ten człowiek, który plecami się odwraca do Boga, który obraża Boga. I one miały właśnie w lipcu, w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, trzynastego lipca, miały tą, tę wizję piekła, tak? Piekła, czyli jakiegoś strasznego cierpienia. My patrzymy na piekło, no powiedzmy, jeśli ktoś, znaczy jak wierzy, no to, że jakieś ognie i się pali i tak dalej. A to nie chodzi też o to do, do, te zmysłowe jakby bóle, i do, tylko chodzi o to, że człowiek jest oddzielony od Boga, jest w samotności. Żyje na całą wieczność w samotności. I Hiacynta tak strasznie się tym przejęła, mówi, że ona chce tych grzeszników wydobyć. I można powiedzieć, to znaczy jest coś takiego, tak jak my widzimy, że jest waga, tak? I, i że ktoś waży tyle, ktoś waży tyle. Są ludzie, którzy ważą mniej właśnie dlatego, że ma, ważą mniej jakby duchowo, dlatego, że postępują źle. Nie mają tego ciężaru gatunkowego, tak? I ktoś musi to wyrównać.
I wtedy właśnie to jest jej wolna decyzja była, że ona chce wydobywać tych ludzi. I powiedzmy sobie szczerze, co na nas najbardziej działa? Znaczy, jeśli stwierdzamy, że nie warto, <clears throat> że nie warto więcej robić źle, że chcemy, żeby coś w naszym życiu się zmieniło. Jeśli widzimy na przykład drugiego człowieka, który jest w bardzo trudnej sytuacji, który cierpi i potrafi jeszcze kochać innych i potrafi, to nas jakoś mobilizuje, mówię, to nie wypada, nie? Nie wypada, że on tyle cierpi i jest tak dobry, a ja mam wszystko, jestem...
Tyle cierpi i tak kocha, prawda?
Tak, tak. I wtedy, i to jest właśnie jakby to wyrównanie, tak? Dlatego Matka Boża po prostu zaprosiła ich do tych z wolnością i oni mogli zdecydować się tak albo nie i oni chcieli za tym pójść. I dlatego, i dlatego dzisiaj możemy, oni to zrobili z miłości. Tu nie chodzi o cierpienie, tu chodzi o miłość, bo tak naprawdę no miłość kiedy się sprawdza? Kiedy możemy być pewni, że ty mnie kochasz, tak? Kiedy ty się dla mnie poświęcasz. No i one z miłości do innych ludzi i z miłości do Boga to czyniły.
Ale na każdym zdjęciu, panie redaktorze, ta trójka dzieci jest śmiertelnie poważna.
Mhm.
Zastanawiam się, z czego to wynika. Czy one nie były przygotowane na ten rozgłos? Czy tak naprawdę czuły ciężar tej odpowiedzialności?
Ja też się nad tym zastanawiałem. Tak, wydaje mi się, że, że oczywiście nie, trudno powiedzieć dlaczego, ale my patrzymy, oceniamy ze swojego punktu widzenia, ale proszę zobaczyć, że to były dzieci, które nawet nie wiedziały, co to jest Rosja, tak? Bo Matka Boża powiedziała, nie wiedziała, kto to jest Ojciec Święty.
Ojciec Święty
One nie wiedziały nic, mieszkały w jakiejś, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, zabitej dechami dziurze, tak? Tak powiedzmy sobie, tak? Że to nawet w skali Portugalii, która na końcu Europy jest, to była, to była miejsce zupełnie no, odcięte jakby od świata, które nie umiały pi- pisać, tak? I teraz one są nagle skonfrontowane z tysiącami ludzi, którzy się nimi interesują, z fotografami, którzy chcą ich sfotografować, tak?
z urzędnikami nieprzychylnymi zupełnie.
No to proszę zobaczyć, znaczy my tutaj jesteśmy, prawda, w telewizji, mamy kamery i tak dalej, jesteśmy do tego przyzwyczajeni, codziennie sobie włączamy telewizor, wiemy, komputer.
Mhm.
Ale te dzieci, one w ogóle nawet aparatu fotograficznego nie widziały. Więc jak jakiś pan z jakąś magiczną skrzynką, w cudzysłowie magiczną, staje przed nimi i mówi, macie tutaj sobie zrobić zdjęcie, to one z, z musu przyjmują jakby pewną postawę, tak, wobec tego aparatu, nie?
Ale jednak Hiacyntka na każdym zdjęciu rękę trzyma tak i pomyślałam, no jednak ma charakter dziewczyna.
Tak, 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 ma charakter, tak, tak.
Mhm.
Więc, ale przecież bawiły się, były dowcipne, żartowały, były, miały pełno ludzkich uczuć oczywiście.
Dziś mówimy o tym w kontekście oczywiście setnej rocznicy objawień fatimskich. Ja mam nadzieję, że będziemy jeszcze ciągle o tym mówić, będziemy to wspominać, bo to bardzo umacnia naszą wiarę. Jak współcześnie zareagowali na to przesłanie trojga ubogich, skromnych pastuszków? Gdzie te dzieci znalazły wsparcie i zrozumienie? Czy znalazły to wsparcie i zrozumienie w swojej rodzinie?
No to, to, to była część ich cierpienia.
Dlatego, że no, z Hiacyntą i Franciszkiem było tak, że jednak rodzice chronili ich bardziej, tak? Jeśli chodzi o, o Łucję, to Łucja wspomina, że no, tata ją jakby, to, znaczy starał się jakby ją chronić, ale matka to uważała, że ona po prostu kłamie w żywe oczy, a po prostu dla niej kłamstwo było nie do zniesienia, to jej kijem od szczotki to kłamstwo chciała wybić, tak? No na pewno na początku też spotykały się z, po pierwsze z ogromnym niedowierzaniem, tak? Potem ludzie, którzy też no, przyciągnięci jakby pewną sensacyjnością tego wydarzenia, zaczęli tam ściągać, no to też te dzieci były skonfrontowane z tysiącami, tysiąc, znaczy naprawdę setki ludzi tam się przewijały. Także no i to było na pewno dla nich jeszcze też bardzo trudne. A oprócz tego wiadomo, jaka była atmosfera wtedy w Portugalii. Tak jak wspominałem, że władze były sub, nie tylko nie, że nieprzychylne, wręcz wrogo nastawione. Przecież ten, ten dom został, na którym Matka Boża się objawiała, został wyrąbany, przecież ten ołtarz oni tam zniszczyli i tak dalej. Były prześmiewcze procesje się odbywały przez to miasteczko, tak. Także no na pewno było, to było bardzo trudne. Czy, ale oczywiście ym, jednak siła tego objawienia była niesamowita i ono, ono ostatecznie zostało uznane, tak, przez, przez Kościół. Na przykład proboszcz tamten pierwszy, on nie dowierzał, nie? Ale potem następnie no to już te dzieci były przebadane i widać było, że to jest, że to naprawdę, a już potem ten ostatni, ten cud, który widziała przecież dziesiątki tysięcy ludzi, cud wirującego słońca na, w czasie ostatniego objawienia trzynastego października, no to już było rzeczywiście no, takie jakby potwierdzenie.
Mhm.
Co nie zmienia faktu, że życie ich od tego momentu było naprawdę bardzo, bardzo trudne.
Benedykt szesnasty powiedział, że tak naprawdę misja prorocka Fatimy jeszcze się nie zakończyła.
O nie, ja też jestem, jestem do, co do tego przekonany, że, że, że ja też.
Chociaż czwartej tajemnicy fatimskiej nie ma, potwierdzają to watykaniści.
Tak, tak, że czwartej nie ma, ale misja na pewno się nie zakończyła. Jakieś światło chyba na to rzuca, rzucają też późniejsze wypowiedzi siostry Łucji. Ja tu szczególnie mam na myśli jej list, który został skierowany do kardynała, obecnego kardynała, a wówczas księdza Carlo Caffarry. My oczywiście wiemy o związku trzynastego maja osiemdziesiąt jeden i tysiąc dziewięćset siedemnaście objawienie fatimskie i zamach na placu Świętego Piotra na Jana Pawła drugiego. I właśnie jest tak bardzo wymowne, że właśnie tego dnia papież miał, który nazwany przez Franciszka papieżem rodzin, papież Jan Paweł drugi, on miał ogłosić utworzenie takiego Instytutu Studiów nad Rodziną, który założył w Watykanie. I, założy, i pierwszym dyrektorem był właśnie ten ksiądz Caffarra. Ksiądz Caffarra napisał do siostry Łucji, Z prośbą, żeby się modliła w tej intencji, nie? Nawet nie spodziewając się jakiejś odpowiedzi. Tak? I ku jego wielkiemu zdziwieniu, on to ujawnił kilka lat temu już właśnie jako kardynał, dostał list z odpowiedzią od siostry Łucji i powiedziała, napisała mu tam mniej więcej, tak cytuję, że, że by on się nie dziwił, tak, że to będzie się spotykało z ogromnymi trudnościami to dzieło, które on prowadzi, dlatego że ostateczna walka między królestwem Boga a królestwem szatana rozegra się na polu małżeństwa i rodziny. I wiążąc to też ze słowami Hiacynty, która, której, która wspominała właśnie Łucji, że jej Matka Boża powiedziała, że grzechy, które najbardziej obrażają Boga, to są właśnie grzechy nieczystości, czyli dotyczące całej sfery, no jeśli my teraz weźmiemy i gender, i nie wiem, antykoncepcję, aborcję, najróżniejsze rzeczy, tak? O wszystko z tego obszaru, rozwody, to wszystko, co dotyczy rodziny. Widzimy, jak niesamowite uderzenie jest skierowane w rodzinę. No to tutaj można powiedzieć, że nawet w tym konkretnym aspekcie to to przesłanie fatimskie rzeczywiście ono jest cały czas aktualne, ale jakby kluczowe jest to, aktualność tego przesłania polega na tym, że ono jest bardzo zbliżone do Ewangelii. Tak, to znaczy wezwanie jego podstawowe jest nawracajcie się i pokutujcie. Czyli odwró- odwrócić się od grzechów, które obrażają Boga. I że jeśli po prostu się, było ostrzeżenie tak, że jeśli świat się nie odwróci od tego, od tego postępowania, przyjdzie druga wojna gorsza. A my teraz mówimy, Franciszek mówi o, już o trzeciej wojnie światowej w kawałkach. Tak to, i widzimy, jest tyle zarzewi konfliktów. Więc widocznie w tej duchowej walce coś tam, prawda, teraz właśnie tu przeważa, w jedną czy w drugą stronę.
Duchowa walka trwa, rzeczywiście. Papież Franciszek powiedział ostatnio, że Matko Boża, Matka Boża nie jest telegrafistką i nie przekazywałaby informacji istotnych dla całego ludu Bożego w takim skrócie. Chodzi oczywiście tutaj o rzekome jeszcze ciągle objawienia w Medjugorie. Panie redaktorze, pan jest entuzjastą tego miejsca?
Ja nie byłem w Medjugorju. Nie byłem, czytałem oczywiście też pisząc o Janie Pawle, nie mogłem ominąć tego tematu, bo, bo no to jest, to jest miejsce, które jakby zaistniało w czasie jego pontyfikatu.
Podobno miał powiedzieć, że gdyby nie był papieżem, dawno by tam pojechał.
Już pojechał, tak, tak miał powiedzieć.
Mhm.
Też miał powiedzieć, że Medjugorie to jest takie jakby przedłużenie, aktualizacja Fatimy na dzisiejsze czasy, tak. No, no niewątpliwie jest ważne to, no, co sam ksiądz arcybiskup Hoser mówi teraz po powrocie z Medjugoria, tak, że tam dzieje się na pewno jakieś dobro, tak, że rzeczywiście jakieś du- wielkie dobro duszpasterskie się dzieje. Nie wypowiadając się na temat samych objawień, które zresztą Nawet Kościół nie może się wypowiedzieć, bo widzący twierdzą, że one nadal się odbywają, tak? Więc do, kiedy się nie zakończą, Kościół nie może się wypowiedzieć na ten temat.
No ale papież Franciszek tą wypowiedzią jakby chciał skrócić nasze złudzenia, prawda?
<laughs> No, tak, tak, tak.
Dajcie spokój, nie wierzę w to.
No tak, <laughs> tak, ale, ale tu, ale patrzmy po owocach, tak? To znaczy patrzmy, że tam rzeczywiście się dzieją rzeczy dobre, że jest to, co widział sam arcybiskup Józef, że jest to kwitnie życie sakramentalne, że ludzie nawracają się do Boga, właśnie, że jest ten, że tak powiem, konfesjonał jest naprawdę miejscem niezwykle ważnym i, i, i to o, o czymś mówi, tak?
Życie sakramentalne kwitnie, tak?
No znaczy, no my gonimy za objawieniem, ale to trzeba pamiętać, to Kościół nam powtarza i to jest bardzo mądre. Obja- to są objawienia prywatne. My nawet nie jesteśmy zobowiązani, żeby wierzyć w objawienia fatimskie. Katolik nie ma takiego obowiązku. My mamy obowiązek wierzyć w Ewangelię. Natomiast inna jest sprawa, że rzeczywiście Pan Bóg daje ciągle jakieś możliwości, jakieś szanse, puka jakby do człowieka. Przecież Jan Paweł drugi też był taką, można powiedzieć, szansą, tak? To znaczy, zobaczcie świętego człowieka, świętego papieża, który ma wam coś do powiedzenia. I, i jest kolejna szansa, więc te szanse widać, że Opatrzność Boża podejmuje.
I ma szczególne relacje z Matką Bożą Fatimską, prawda?
O tak, tak. Jan Paweł drugi rzeczywiście, no, to też można powiedzieć, że ta relacja, ta relacja zaistniała w sposób, <laughs> w sposób niezwykły, tak? Niezwykły i jednocześnie bardzo pełen, można powiedzieć, właśnie cierpienia, tak? Pełen krzyża, pełen tego samego ducha, którym żyli Hiacynta i Franciszek i Łucja, tego ducha wyrzeczenia, bo spotkał, bo, bo spotkał się papież z Matką Bożą Fatimską najbardziej właśnie na tym placu Świętego Piotra trzynastego maja, wtedy, kiedy dosięgła go ta kula, ta kula, która później znalazła się w koronie Matki Bożej Fatimskiej, która idealnie pasowała tam do tego wgłębienia na górze, prawda? I, i, e, i, i to jest jakieś wymowne, nawet przecież były takie głosy, teraz już mamy świętego wyznawcę Jana Pawła, że przecież papież był męczennikiem, nie, nie oddał życia, nie, nie, nie zakończył życia, ale przelał krew. Więc coś tutaj jest na rzeczy i faktycznie ta ich więź, no on odkrył, prawda, jakby na nowo, on myślę, że znaczy on wiedział, tak jak przynajmniej twierdzą specjaliści, że on jeszcze jako kardynał krakowski, on wiedział o kulcie fatimskim, o objawieniach fatimskich, no to, to wiedzieli ludzie, tak? Natomiast no, nie przywiązywał do tego aż takiej jakby takiej wielkiej wagi. No i, i dopiero, dopiero ten zamach to jakby, jakby przybliżył mu to, tak? I, i wtedy stał się orędownikiem, można powiedzieć, orędownikiem tego, tego orędzia fatimskiego.
Dziękuję za to spotkanie. Redaktor Paweł Zuchniewicz był dzisiaj z nami.
Bardzo dziękuję.
To był temat dnia. Do zobaczenia.